Hej, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z gry Minecraft. I dzisiaj jesteśmy ponownie w single player. Zapytasz pewnie, dlaczego single player miał być multiplayer, ale jest single player, ponieważ znalazłem fajne miejsce. To jest oto mój domek. Poza odcineczkami sobie odcineczkę zbudowałem. Tak oto wygląda. Ma trzy piętrka, zaraz wam pokażę, jak to w środku tam wygląda. Tu otwieramy sobie drzwi, tu jest taki mój jakby korytarz. Tutaj mamy taki oto zaułek, tutaj mamy jakieś skrzyneczki, jakieś itemki. Tu jest piwniczka, gdzie będę przechowywał więcej itemków. Jeśli zapytasz, dlaczego tam jest skrzynka? Ja zostawiłem i jakoś mi tam pasuje. Tutaj mam o tako, kilka skrzyneczek, tutaj jakieś itemeczki, nie itemeczki. Będę przechowywał, bo mam nadzieję, że seria będzie dłuższa z tymi. A tutaj mam taki jakby strych czy coś i tutaj <laughs> też trzeba sobie śpisz na strychu, Kodi. Tak, śpię na strychu, bo jest ładny widok. I co w dzisiejszym odcineczku planuję? W dzisiejszym odcineczku planuję pójść do jakiegoś cave'a, pokopać trochę kobla, może coś ciekawszego znajdziemy. Jeśli tak, to będzie fajnie, jeśli nie, dobra, to nie ruszamy. I już ruszamy, dobra, zostawiamy nasz domek, mam nadzieję, że nikt się nie kradnie. Albo wiecie co, zostaniemy chwilę, bo już mi się wydaje, że się robi ciemno. A nie ma żadnego jedzenia. Ani nic. To sobie jeszcze rozbuduję, bo jeszcze mi się za bardzo nie podoba ten domek. Myślę, że na górę, bo chciałbym zrobić sobie wejście tak, żeby sobie popatrzeć z góry. Gdzie mniej więcej środek? No tutaj nie zrobię, bo tu jest wyjście. Myślę, że tu mógłbym zrobić. Pyk. Podwójne, takie o. I teraz zrobimy... Żeby nie spadł. Jak tu mamy tak. Fuck, źle zrobiłem. Tu. Tak, dobra, ale muszę teraz jeszcze iść na dół do piwnicy po... Tak, po jedną rzecz. Oj, się zablokowałem. Tu. Mamy to? Mamy. Jest elegancko. Możemy wracać. Właśnie, już się ciemno robi. Dobrze, że nie szedłem. Tu mamy. O to chodziło. Pyk. Kurczę, jeszcze jedno muszę rozwalić, bo to nie pasuje mi. Tak, dobra, jest git. Jak to by wyglądało? No to w miarę może być. No i tak zrobimy.
Nie, już wiem, lepszą pomysł. Wiecie? Zrobimy inaczej trochę. Zrobimy tak. Tu zabudujemy. A tu przesuniemy i będzie magnifique. Tutaj? Nie. Kurczę, mi się troszkę zmieni. Tu. No, znowu źle. Kurczę, nie wiem. Tu. Tu. Dobra. I teraz to idzie tak. To idzie tak, to idzie tak. Jest. No nie może być tak, bo to się blokuje. No cholera jasna. Dobra, walić. Będzie bez tego. No i tutaj takie małe. A tutaj mamy taki jeszcze daszek, ale tam nie skaczemy, bo wtedy nie zejdziemy. I czekamy do rana. Dobra, idziemy się przespać, nie będziemy czekali. Pieprzyć to. Wstań z łóżka. Oj. Dobra. Idź spać. Widzę, że powoli seria się podoba z Minecrafta, także będę ją nagrywał, bo lubię grać i widzę, że wam też się podoba, także jest dobrze. Piękny wschód słońca. Możemy ruszać na cave'a jakiegoś. Żeby nie... O fuck. I musimy zapolować na jakiegoś zwierzaka, bo mamy mało jedzenia. Dobra, lecimy. Muszę jakieś wejście do tego domu zrobić, bo tak schodzić, bo tych głupich tych to jest źle. Zrobimy tak, lepszy pomysł, skoczymy do wody. Jest dobrze. Tu jakieś ośmiorniczki, mam nadzieję, że one nie atakują. No i patrzcie, mamy cave'ik jakiś. No ale najpierw jakiegoś zwierzaka trzeba zapolować. I tu jest jakiś kurczak. Mamy jeszcze jakiś chodzi. No jak nie chodzi? Chodź tutaj, mała. Ojej, wracaj, wracaj, wracaj. One są małe, sprytne, to ciężko jest z nimi. Ale ode mnie nie uciekniesz. Jeszcze jakaś? Czym więcej, tym lepiej. Widzę tutaj dwie. Dobra, mamy. Tu jest. No nie myślałem. Dobra, walić. O, tu jeszcze mamy. Super, mamy jedzonko. Możemy ruszyć do tego cave'iku, który założy.
Mam nadzieję, że daleko. What the fuck to za lagi? Nie to, ja tam chciałem. Co, myślałem, że to jakieś... Czy mi się wydaje, czy to są jakieś lagi? Która to była ta woda? Teraz. Ta, no. Chyba. No, chyba ta. Ta. Jezu! Nie mogę trafić. No dobrze, że tutaj itemki moje zostały. No. Jest blisko. Zrobimy inny sposób. Taki, a. Wszystko ładnie pozbieramy sobie moje. Trochę ciemno tutaj w dupie, ale dobra. Dobra. Kopiemy. O, jest! Węgiel! Kopiemy węgiel, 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 węgiel. Dzisiaj planuję trochę właśnie pokopać, a w następnym odcineczku już coś jeszcze w domku sobie rozbudujemy. Czasami lubię pograć single player, bo i nie ma tych cweli na serwerach, co ci przeszkadzają w ogóle. Oj, muszę tutaj zrobić. Oj, źle zrobiłem. <laughs> Dobra, mam. Never mind. I kopiemy, kopiemy, kopiemy. Mam nadzieję, że jakieś ciekawe itemki tutaj znajdziemy. Chciałbym, bo nie mam nic specjalnego w swoim ekwipunku. O, tam jest złoto, to lecimy do złota. Nie musiałem daleko odchodzić, blisko mamy. Węgiel będziemy mieli na świeczki i na inne, i na przepalanie, i takie tam niestety. Tutaj. Mam nadzieję, że tu nic nie będzie. Żadnych potworków. Ale za życie mniej i moje szczęście będą. No, tu jest węgiel, dobra. Kupiemy węgiel. Wziąłem sobie 2 kilofy, bo wiedziałem, że będę trochę kopał. I może mi się szybko skończyć. Kopaj ten węgiel, kopaj. No trochę tego jest. I dobrze, tym lepiej dla mnie. Nie ma co narzekać na ilość. Bo jak nie ma, to źle, jak jest za dużo, to też źle. Tak podobno mówią, nie? Dobra, tutaj. Czy tu nic będzie więcej?
Chyba nie. Dobra, pieprzyć, wracamy. Pójdziemy w drugą stronę kopać sobie. Czemu by nie? Tutaj oto. O, się wystraszyłem. Spieprzę się ode mnie. Nie ma nic z nietoperzy? Ciężko trafić tutaj. Dobra, nie ma nic z tych cweli. Małych. To kolejne wlatuje. Mam nadzieję, że tu nikt nie wejdzie z tamtej strony. Zobaczymy tutaj. Pokopiemy trochę tego kobla, bo przyda się. Wszystko z drewna. Cały dom mam z drewna zrobiony. Musiałem dużo naścinać jak drwol. Ale i ładnie wygląda i wszystko jest ekstra, jest super ekstra. Git majonez super ekstra. <laughs> O, tu węgielek. What the fuck? Nie, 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 nie. Spieprzaj w ogóle ode mnie. Kurde, ała. Z każdym razem się w te kolano bije. O. No nie, no, wkurzyłeś mnie. Co to za lag w ogóle był? Zawsze na początku takie lagi. Oj, wkurzyłeś mnie. Głupi nie. Co to za lagi? Dobra, pieprzyć, idę na niego.